Witam serdecznie w kolejnym materiale z gry Age of Empires dwa Definitywna Edycja. No to kontynuujemy. Wy stąd nie uciekacie. Będziecie na razie w trybie bohaterowie za trzy grosze.
Angarak
Wycofać się. Wy na razie w trybie obronnym, bo będziecie mi stąd teraz uciekali wszyscy. Bez wyjątku. Nie mogę przejść do ery zamków cały czas, bo nie mam tyle złota i żywności.
Evet.
No to braknie mi teraz czasu.
Kururnen.
Buyruğunuz.
No nie, nie mam szans.
Kururmen. Anukmen.
Ale spróbować nie zawadzi.
Kururmen.
Hmm. Atakują sporą przewagą liczebną. Po prostu nie ma takiej możliwości, żebym zdążył to odeprzeć i to wieżę feudalizmu. Ale próbujmy szczęścia, może akurat się uda. Jak to się mówi, nie ma co się poddawać za...
Salam.
Yy... Hmm. Hmm. Padłem na durny pomysł.
Kururnen. Buruhanas.
To będę mogę próbować tylko wtedy, kiedy
Kururnen.
będzie rokowało, że to się może udać, ale zaraz to wypróbujemy.
Amuk. Kururnen.
Evet.
Nie, panie budowniczy.
Salam.
Zresztą było bez znaczenia, kogo bym tutaj wysłał, ale już.
Kururmen.
Evet. Barurne.
No to pan bohater zginął. W głupi sposób.
Anukmen. Evet.
Hmm. Ja potrzebuję kupić sobie trochę czasu, prawda?
Salam. Kururmen.
Mam przynajmniej taką nadzieję, że uda mi się to po prostu kupić trochę czasu.
Kururmen. Kururmen. Kururmen.
Hmm. Hmm. O, zrobiłem screena. Bardzo, y, y, brawo ja. Już tłumaczę, co chcę zrobić. Dwóch potrzebuję. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Ale jak to zadziała, to co ja chcę zrobić, to będzie cud.
Evet.
Pan szybko tutaj.
Kururnen.
Tak, tutaj. Może zdążę to, co chcę zrobić, ale jak się nie uda, to trudno.
Buruhanas. Kesarmen.
Okej.
Kururnen.
Buyruğunuz. Kururmen.
Amukmen.
Skończył pan, skończył pan.
Anladım.
Szybko tę dziurę tutaj załatać. Jak zdążą jakiś cudem ten płot i będą jechali tutaj, to jesteśmy ustawieni.
Salam.
Najlepiej, żeby to było w ogóle tak poprowadzone.
Kururmen.
Nie wiem, czy to zadziała, mówię od razu. To jest taka improwizacja. Zobaczymy, bo mogą się rzucić na ten płot, ale jeśli to zadziała tak, jak myślę, że zadziała, to mamy szansę na y, dokończenie rozwoju. Nie wiem, czy tak to działa. Nie marnujmy żywności.
Buyruğunuz. Anukmen. Madım açarmen.
No, nie bronię. Okej. Mhm. Brawo. Tak, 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 tak. Dokładnie tak chciałem, żeby to zadziałało. To był głupi pomysł, ale może zadziała. Tak, tak, tak. Głupi pomysł, ale może zadziała. Tam jak dwóch przejedzie, no to tam palicho. Wszystkie siły.
Nas. Sahatlanım. Ma'rab beyin. Sanchez Anladım. Barut Anladım. Barut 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 Anladım. Barut Anladım. Barurnen. Solaşurdu.
Ty, bohater. Jeden i drugi.
Evet.
Dobra, ten drugi bohater chyba nie żyje.
Birançeta. Anukmen. Salam.
Chyba że dwójka potrzebuje tak jednego tutaj do budowy rynku.
Kururnen.
Drugi tutaj do budowy tego.
Kururnen.
Nie wiem, jakim cudem to zadziałało, ale zadziałało. Przynajmniej zyskaliście tyle dużo czasu, żeby spróbować coś tutaj działać jeszcze. No okej, wszystko teraz rozbija się o brak złota, nie żywności. Więc mogę naprodukować potęgę.
Oja, I can no longer risk the lives of my people for this hopeless fight of yours.
Kuluketar.
We have found a gap in the Mongol defenses, so we are leaving this place.
Utrzymajcie to na tyle długo, żebym mógł chociaż tutaj chwilę wytrzymać.
Buruhanas.
Bo wiecie, dostawy złota ja mam, ale bardzo skromne w tym wypadku. To wymaga pięćdziesiąt złota, to jest do ogarnięcia. Aha, w sensie ten obóz się poddał, super. Ale to obóz nie będę walczył, nie ma takiej opcji. Mm, to kiedy będzie era zamków, to będziemy mieli jakąkolwiek szansę na zwycięstwo. Taką nadzieję w każdym razie. Stanął, stanął, w końcu. Jakaś minimalna szansa na wygraną. Co ty strzelasz? Mm. A, palisady strzelają. E, no dobra. Mm, niech się spróbują przeżyć, dobra. I stąd. Twórzcie taką kawalerię szybko. Jaka banda na nas leci. Szybko, szybko, jeszcze raz szybko. Potrzebujemy wsparcia lekkiej kawalerii. Za późno takie rozwiązanie pomyślałem, ale może akurat zdążymy. Tutaj możecie się tłuc na razie. Wolałbym ja zdążył zbudować swoją kawalerię. Nie trafiłem, nie trafiłem, ale dobrze, dobrze. Wiecie, to nie musi być teraz udana próba, ale już wiemy mniej więcej co zrobić w razie ataku wroga. Więc tylko po prostu na sojuszników. Choć brzmi to irracjonalnie, to nie jest głupi pomysł. Bo dzięki temu oni się skupiają na moment tutaj. Nie wiem, co jest gorsze, atak Mongołów czy atak e, tych. Dajcie im przez moment spokój, niech się tam tu chcą. Cholera, nie do końca. Hmm.
Mongołowie są tu leże. Że Imperium, nie? No super. Ruchy, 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 więcej kawalerzystów. Miarę możliwości jak najwięcej. Jak na ironię tylko lekka jazda może nam w jakikolwiek sposób pomóc dobić atak. Dodatkowo tak zmasowany. Jeszcze Tatarzy. I to obok chyba, tak? Dobrze mówię? Łani, no. No jak żeby inaczej.
Buruhanas.
<clears throat>
Evet. Madıma çarmen. Barurmen. Salam.
Te Mongola można dobić w otycie bigosu. Hmm, widzę, że krew się przeleje, to ostro po obu stronach. Hmm, no nie, to się nie uda, ale dlatego, że za późno pomyślałem o takim rozwiązaniu. Hmm. No dobrze, no to teraz, jak już wiem, jaka strategia zadziała, musimy się cofnąć kawałek dalej wstecz. Tutaj. Odpuszczamy sobie całkowicie łuczników. Od tego momentu. Dokument, zgarnę wszystkich jak najszybciej, żeby budowali.
Evet.
Żywność, złoto. Centrum miasta jak najszybciej.
Kururmen.
Jak najszybciej wszystkie jednostki mi się zbiorą w kupę. Może inaczej, bez robotników. Wasza dwunastka. I wy wszyscy żołnierze stąd piętnastka. Piętnastka, tak, dobrze. Dobrze mi się wydawało. E, szybko produkcja żywności. I to w trybie pilnym. Dobra. No ej, ej, myszka. Ja ci mówię myszka.
Anukmen. Buruhanas.
Pojedynczo. Raz.
Alarnen. Evet. Alarnen.
Nie, moment.
Salam. Angladım. Alarnen. Anukmen. Alarnen.
Evet. Avlarmen. Salam. Avlarmen. Anukmen. Avlarmen.
Buruhanas. Alarnen.
No, ruchy. Ruchy, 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 przyjaciele. Taczka jest nam faktycznie potrzebna w pierwszej kolejności. <clears throat> Najpierw gospodarka, potem reszta. Szybko żywność i lekka jazda. Oprócz żywności, to możemy jeszcze to, to produkować z drewna. Więc do złota potrzebuję tylko... No. A może... A może właśnie padłem na głupi pomysł. Może robię błąd techniczny, że próbuję ratować cały ten obszar, ale to znowu nie wiem, czy uda mi się utrzymać cały ten obszar. Nie, lepiej taki większy. Jak już mam tę budowlę.
Evet.
Tylko to muszę zrobić w trybie pilnym. Najpierw... Dobra, jeden może iść tutaj.
Kururnen.
Młyn możesz już w międzyczasie stawiać.
Buyruğunuz.
Tak samo to.
Ururmen.
I teraz nadrwali. No, ruchy, ruchy, ruchy.
Salam.
Ile potrzeba? dwieście siedemdziesiąt pięć, okej, rozumiem, szanuję.
Alhaç kesermen.
Drewno nam przybędzie, więc spokojnie. Ruchy, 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 do drewna.
How dare you defy our great Khan?
Buruhanas.
Your horses, your women, and your gold belong to the Horde now.
Alhaç kesermen.
To zdecydowanie musi być.
Anukmen. Evet. Alhaç kesermen.
No, ruchy, ruchy, ruchy.
Buruhanas. Alhaç kesermen.
No już, ruchy szybciej.
Salam.
Szybko no kawalerzystę wyślemy tutaj. Ciebie wyślemy do zbierania.
Anukmen.
Salam.
Myślimy, może się najszybciej tutaj.
Çöplermen. Buyruğunuz. Çöplermen.
Evet. Buruhanas.
Nie mogli trafić.
Evet. Salam. Anukmen. Salam.
Dobrze, wasza czwórka jak najszybciej tutaj.
Çiplermen.
Evet.
Pani zakładam, że też i pan też.
Evet.
Çöplermen.
Anukmen.
Yy, wasza trójka.
Anukmen.
Buruhanas.
W całości do drewna.
Alhaç kesermen.
No ruchy, ruchy.
Buyruğunuz.
Pani jedna nie pójdzie do złota, bo jest też potrzebna, też w trybie pilnym.
Gururmen.
Potrzebujemy tak, to i to. Na początek dwie technologie.
Evet.
Pan będzie tutaj produkował to.
Kururnen.
Okej.
Kururnen. Kururnen. Kururnen.
Okay. Mm, tak.
Kururnen. Kururnen. Kururnen.
Przepraszam sojusznicy, że was tutaj wykorzystam, ale nie mam innej opcji.
Kururnen.
A pan budowniczy nie pracuje.
My cavalry are coming for you, Kotyan. You better hide like the little mouse that you are.
Evet. Anukmen.
No, wyślijmy jedną panią budowniczą.
Gururmen.
Budowniczy. Jedną, pan, jedną panią.
Salam.
Nie wiem, czy to się w ogóle odmienia, tak na marginesie.
Buruhanas. Salam. Alhaç kesermen.
Mm, szybko. Kolejny budowla. Jak najszybciej era, era zamków, szybko. No to już za chwilę mnie napadną. Nie zdążę, po prostu nie zdążę tym razem, ale jak już orientacyjnie wiem, jak to zrobić, to
Anukmen.
będzie łatwiej po prostu. Potrzebuję to.
Salam. Kururnen.
Nie, tego się chyba nie uda zrobić z tym zamachem, ale już e, mam koncepcję, jak e, wykonać tę misję. Tylko szkoda, że będę musiał wmieszać tego sojuszników, ale to jest akurat nie problem.
Mhm. To nie jest tak, że ja muszę Subedajem tam dojechać? Z ciekawości zapytam. Nie, nie muszę. Bo widzę po misji, że nie muszę tam dojeżdżać. Chociaż w sumie, co mi szkodzi sprawdzić? Sprawdź mi tutaj, co się stanie, jak tutaj dojedziesz i pogadasz sobie z Tugorhanem. Z ciekawości po prostu, bo jestem ciekaw, czy coś się zmieni. Popie. A taką to budynkę to sobie stoisz, żeby nigdy nic? Zobaczymy, co się stanie.
Anukmen. Ururmen.
Dobra, szybko to. Kochany piesku. Bo ja inaczej zaśpiewasz. Tak myślałem. Nic, absolutnie nic. Trochę szkoda. Bohaterowie za trzy grosze, wracajcie tutaj. Hmm, chyba nie zdążę we dwójkę tego płotu budować. No nic, nic ja to nie poradzę, krótko mówiąc. Hmm, teraz robimy tę, jak to się nazywa, dodatkowe, te, te dodatkowe technologie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Potrzebuję jednego pana, żeby kontynuował tę budowę. Kosjan waleczny. Wszystkich zabije. Ten zginie od strzału. Ten też, ale od inny strzał. Wycofaj się do sojuszniku, może przeżyjesz. Wszystkie siły.
Anukmen. Pieran Cheitar.
Salam.
Buryuhanas Kururnen.
Kocjan, przeżyłeś? Przeżyłeś niby. No nic mi to nie daje. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejne na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!